Dawaj, dawaj, dawaj. O, mamy całą ekipę. Fajnie. Brawo, fajnie, fajnie. Naprawdę mi się... Ło, mam czas.
If I were a zombie, I'd never eat your brain. I just want your heart, yeah, I want your heart, I just want your heart, yeah. Oh, if I were a zombie, I'd never eat your brain. I
Siemaneczko, witam was w odcinku, tak, z Unturned 2. To jest Unturned 2. Nie wiem, jak to się stało, że ta gra Unturned 2 jest tyle nieodnawiana i tak nieaktualizowana przez twórców, ale tak wygląda Unturned 2. Po kolei wchodząc mamy tutaj 7 trybów. No i jak to wygląda? No ja już tutaj chwilkę pograłem, no. Plusy i minusy? Plusów na pewno nie grafika. Ekwipunek tak samo, nie? Nie wiem, co to jest plusem tak naprawdę, nie wiem tej gry. Unturned 2. Niby nowsza gra, niby lepsza. Chuja, nie lepsza. Dźwięki takie same jak w Unturned 1. W zwykłym Unturned. Poza tym ulepszenia broni. Co mi się podoba jako ulepszenie broni? Jedynie mogę to potwierdzić i tak jest, no. Bo graficznie to nie. Na pewno w tej wersji jest lepsze, są sejfy. No, moim zdaniem są ładniejsze. Moim zdaniem są łatwiejsze, znaczy ładniejsze. Fajny system kodu. Oczywiście kod nie znamy. Musimy unlockować jako admin. Musimy unlockować jako admin. Następnie co tutaj mamy? Bronie. Bronie bez sensu. Oprócz tego, że możemy dodatki dawać i możemy mieć 1500 celowników. To jest akurat dobre, znaczy dobre, ciekawe rozwiązanie. Możemy mieć 1500 celowników, możemy mieć 1500 laserów. To jest ok. Latarki potrzebują baterii, nie najgorzej. Kuleczka jakaś jest. Auta są. Kierunkowskazy są. To najważniejsze chyba. 5 minut się zastanawiałem, jak odpalić to auto. Wystarczy nacisnąć V. I już jedziemy. Mniejsza z tym. Idziemy do kolejnej mapy, bo tutaj nie ma naprawdę co się rozczulać. No patrzcie, jak to wygląda, no. Dron, który straci i cię rozwala. Straszny dźwięk, jak gościu gada z tego dronu. I ciekawe rozwiązanie. Można by rzec.
No ale no cóż, no. Sejfy są. I co tu jest? Bo tutaj jeszcze nie sprawdzałem. Unlock admin. Wiecie, co jest najgorsze? Że jak chcecie w to zagrać, to musicie mieć teraz chyba 2000 gier. I dopiero wtedy dostajecie możliwość, żeby zagrać w tą betę. No jak widzimy, no nic tutaj się nie zmieniło, no. To jest też, nic nie można tutaj polutować. Lecimy na kolejną mapkę. Co tutaj jest ciekawego? Aha, no widzicie, bawiłem się autem, utknąłem w mapie. Nie mogę wyjść. Da się tutaj suicide'ować? To się tak chyba wymawia. Jest tu konsola? No, to sobie pograłem. Chyba stąd nie wyjdę, chociaż... O Boże, <laughs> ładne słońce w tej grze jest. Nie wiem. Chyba pójdziemy tutaj, bo chcę wam pokazać, jak się kieruje. Jedyne, co jest fajne, to jak się kieruje autem. Naprawdę jest to epicka rzecz, jak się kieruje autem. Kluczyki koło aut leżą, no przecież bez kluczyka nie wyjdziecie, jak nie jesteście adminami. Musimy teraz tak. Światełka, V i dopiero teraz możemy jechać. Trzecia osoba pewnie jest, ale nie wiem. Kurwa, auto mi jedzie. A ja gdzie? Jedyne co mogę pochwalić, no wygląd aut, no Unturned 2, no wygląd aut jest na pewno lepszy niż w jedynce. I co tutaj jest fajne, można tutaj driftować. Zajebiście, nie? Bardzo to było potrzebne. Typeczek jest na asfalcie. Czy on cię rozdupcy? Siadnął mi na auto, no zajebiste Unturned 2. Co, zbieramy całe pokolenie. O ty kurde, tych się nie da? To dlaczego ty jesteś mi na aucie, a inni nie mogą? Zbieramy całą ekipę tutaj. Na auto. Wsiadaj na auto. O, co jest? O, mamy drugiego. I teraz jeszcze trzeciego musimy uzbierać. Całą ekipę. Dawaj, dawaj, dawaj. O, mamy całą ekipę. Fajnie. Brawo, fajnie, fajnie. Naprawdę mi się... Ło, mam czas! Pod J. Nie, naprawdę ta gra to jest jedna wielka... Znaczy Unturned 2. Wiem, że to jest beta, ale ta beta powinna być lepsza od jedynki. Ja tu jestem w 2023 roku w tej grze. Hello, wygląda jak Roblox. Nawet niektóre gry na Robloxie są lepsze. I lecimy dalej. Blast Line.
Dobra. Wszystko wiem. Dobra, lecimy dalej. Tutaj nic się nie zrobi. Horde Chapel. A, też sobie zagrałem w ten tryb. Wiecie, co jest fajne w tym trybie? Zaraz wam pokażę. Zombiaki chodzą. Patrzcie, ile muszę amunicji wyjebać na jednego zombiaka. No akurat zjebałem, bo nie trafiłem nic. <laughs> Ale poczekajcie, zaraz wam pokażę. Co sobie... A, snajperka powinna na hita w headshota zabijać, co nie? Wygląda jak AWP z Unturnowa, ta taka zielona. Oczywiście na modach, no bo... Jeden strzał. Oczywiście po każdym strzale musimy naciskać R, żeby to dobrze nie było. Dwa strzały, tak? Dobra, wyrzucimy teraz to, bo ja mam znam lepszą broń. Łapka. Która zabija, jak się trafisz w zombiaka oczywiście, a mi to nie wychodzi zbytnio. Na hita! Na hita zabijacie. Chuj, że macie snajperkę. I zabija na dwa strzały w headshota. Po co snajperkę, jak macie, prawda, łapki? Teraz sobie wziąłem karabin, no co ja będę karabinem, no. Oczywiście wyjść z tego nie możemy. Muszę połowę magazynka na jednego zombiaka wywalić. Dobra, idziemy dalej. Może inne tryby są zajebiste. Podobne jak poprzedni. A tutaj co tutaj tyle to tak drogo kosztuje? Noktowizor chyba. Nie, to jest drum. To jest drum. Ale chuj, po chuj mi drum. No nie oszukujmy się, po co mi drum? Jak ja mogę z łapki na hita zabijać zombiaki? Ale dobra, ktoś powie beta. Spoko, beta. Siekierę sobie kupiliśmy. Oczywiście nie ma tutaj lewego i prawego ciosu. I siekiera chyba jest najbardziej opłacalna z tych wszystkich broni, co mamy tutaj dostępnych. Wow, możemy deseczki nam się zregenerowały. Wow. Dobra, idziemy teraz na co? Chyba na sandboxa, hordę. Oczywiście klimat nie najgorszy, no nie oszukujmy się, tutaj klimat nie najgorszy, ale no... Co to jest? No rozumiem, no... Ale to, żeby gracze w to zagrali, to muszą mieć 2 godziny teraz w normalnym Unturnedzie, a kiedyś były 3-4 godziny, żeby zagrać tą oto piękną grę. Nie, no, plus to też na pewno wygląd zombiaków na pewno jest lepszy, no ale...
Pełzanie też jest lepsze niż w Unturned zwykłym. No ale no chyba już tyle co do pokazania, no. <laughs> Niestety. Newsy. Ostatni update był 26, ale to nie jest zwykły. Przez Nelsonika. Ale to jest zwykły Unturneda chyba. Chyba tak, chyba tak. Chyba tak. Serwery. Czy to są tu jakieś serwery? Nie ma ani jednego serwera. Fajnie. No i co, no. Możemy zagrać możemy zagrać dwóch graczy. Wow! Co jest? Ty, ziomeczka mi zabija. No to jest akurat nie najgorsze, to jest chyba takie pod konsolę typowo. Więc chyba już nic nie ma do pokazania w Unturned 2 niestety. Dzięki za oglądanie, trzymaj ta się, no i cześć. I takim nietypowym zakończeniem zakończymy ten odcinek, więc dzięki za oglądanie, trzymaj ta się, no i cześć.